Córko, ziomeczki! Ja jestem Julka i właśnie przyjechałam do domu, jest szesnasta dwadzieścia pięć, mam u cioci, a będę dzisiaj w Rzeszowie, więc tak, będziemy zażerać się makiem. Proszę bardzo, McDonald's. No. Także, tak.
Jestem Julka.
Ja najczęściej w McDonaldzie, ja proszę bardzo, e, sześć nuggetsów. Na, na, dobrze, nieważne, <laughs> okej. Kurczaczków, e, sos śmietanowy i ciastko to jest ja, jabłkowe, to jest przepyszne.
Już wziąłem.
A tu moja siostra.
Dzień dobry pan do pana.
E, moja siostra się z wami wita. Tu coś jeszcze? Mam jeszcze jeden sos.
Pytam się pana.
Przepraszam, Sania, naprawdę. Siema. Patrzcie, jest dziewiąty, tak, stycznia. Patrzcie, jest słońce. I troszeczkę tutaj, nie wiem, czy to śnieg, czy to jakiś przymrozek, ale no tak. Jest cztery stopnie, jest masakrycznie. I o trzynastej jedziemy na hamburgera, tak! Patrzcie, w ogóle jeszcze ma tutaj krasnala, proszę bardzo. Proszę bardzo, zadanie już porobione, tam nawet zeszyt leży. I niemiecki, także życie. Ja nie mogę się doczekać wakacji. Robimy przejście na waflu. Ogar ogarniacie ten ekspres. Ja pierniczę, wpier... ale się wypierniczyłam do tych kulek. Ała! Ryk, ała, moja noga. Ej, to jest niebezpieczne. O, pierniczę. Dobra. O, what? Ale patrzcie w ogóle. Patrzcie, to jest Bogdan. Ale patrz, trzy, cztery. Fajne. A teraz wyskoczycie.
Tylko tak powiem na miejsce.
Proszę bardzo, jak się skakało, jak się skakało. Dobra, kamerę przetrzymy. O. O kurde, rozwalę te, prawda? Proszę bardzo. Klocki. Czy te kuleczki nie są fajne? No pięknie, są fajne. Jeszcze czekam na jedzonko, ja zamówiłam żeberka, sosie barbecue i fryteczki. Oto moje danie. Nagrywanie drapieżnika.
Daliśmy Baby Orbit za darmo. Idziemy do cioci, także jedziemy.
Ale gdzie ty pójdziesz do wyspecjalisty?